Hej, wesele! Hop, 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 hop. Hej, dziadek spał, dziadek spał, a babka nie spała. Bo dziadek nie wiedział, bo dziadek nie wiedział, czego babka chciała. Bo dziadek nie wiedział, bo dziadek nie wiedział, czego babka chciała. Hej, w Padwie Narodowej takie są zwyczaje, że matka za córkę, że matka za córkę furę gnoju daje. Że matka za córkę, że matka za córkę furę gnoju. Idziemy dalej! Hop, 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 hop. Hej, jedną furę daję, drugą obiecuję. Niech się matka z córką, niech się matka z córką w dupę! Niech się matka z córką, niech się matka z córką w dupę pocałuje! Nie ma tu co gadać, nie ma tu co grywać, my goście idziemy, co by wam pośpiewać. Goście, posłuchajcie, ja jestem uparty, proszę się nie gniewać, bo to będą żarty. Będę śpiewał pani, będę też do niego, lecz zacznę, pozwólcie od państwa młodego.
Droga pani młoda, ty życie zaczynasz, ja ci najpierw życzę przecie chłopa syna. Będę śpiewał głośno z takiej mojej góry, tobie młody życzę dwie porządne córy. No gdy młody będziesz przecież w wielkim polu, możesz mieć drużynę nawet dwanaścioro. A gdy przy trzynastym młody już nie może, dzwonisz do szalonego, on tobie pomoże. <laughs> Pamiętaj se, chłopie, byś żony nie bijał, bo się nie wychował, ani nie przewijał. Oj, szanuj ślicznotko, ty męża swojego, teściowa ci dała chłopa porządnego. Szanujcie się we dnie, kochajcie się w nocy, a wam dobry Jezus będzie ku pomocy. Życzymy wam szczęścia, zdrowia, pomyślności i dobrego seksu do późnej starości. Niech się już na drużbę tutaj nigdy nie złości, w nowej drodze życia dużo pomyślności. Będę ja się kręcił, będę dookoła, bo muszę wśród gości znaleźć se jurora.
Kapela przygrywa dobrze nam, jak w niebie dziś rola jurora wypadła na ciebie, dawaj. Zaśpiewam głośno z takim małym starem, dzisiaj nasz tu Rafał, on będzie jurorem. Brawa dla niego, hej! Szanowni Państwo, brawa dla Rafała! Kochani, na dzisiejszym weselu Rafał będzie jurorem. On będzie decydował, jak długo będziemy słodzić wódkę, bo jest ponoć strasznie gorzka. Prawda to czy nie? Wesele! Wesele! Nie słyszę! Wesele! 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 Lejemy do kieliszków, wszyscy wstają, drodzy goście, wstajemy wszyscy. Rafał, mordeczko, chodź. Drodzy Państwo, czy wszyscy mają nalaną wódkę? Idę ja do pani, ty nie zwariowałeś? Czemu tej ślicznotce wódki nie nalałeś?
Już, już, już się poprawię.
Mojego śpiewania, takie to są skutki, bo po takiej wódce to jej wstyd. Gdzie jest Rafał? Nalałeś jej? Nalej. Drodzy Państwo.
Po jednym, nie?
Tak, Drodzy Państwo, uwaga, uwaga! Rafałku! Jaka wódka, słodka czy gorzka? Próbuj, mordo ty moja.
Ale gorzka!
Jaka?
Gorzka!
Jaka?
Gorzka!
Drodzy goście, jaka wódka? Gorzka! Słyszę, jaka? Gorzka! Gorzka wódka, lecimy! Nie będziemy pili! Razem, hop! Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją. Pani młoda winna, pani młoda winna, pocałować go powinna. Pani młoda winna, pani młoda winna, pocałować go powinna. Nie pijemy wódki.
Nie pijemy głośno! Nie pijemy wódki, nie pijemy wódki. Razem. Gorzko! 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 Stop! Stop! Rap. Nie, stop, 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 stop! Czy będziemy pili, to mamy jurora, taki drugi wojewódzki. Rafałku, słodka czy gorzka? Próbuj, mordeczko. I jak?
Gorzka!
Jaka?
Gorzka!
Jaka? Gorzka! Nie słyszę, jaka? Gorzka! A pan młody winien, a pan młody winien, pocałował ją powinien. Nie pijemy wcale, nie pijemy wcale, bo całował ją niedbale. Nie pijemy wcale, nie pijemy wcale, bo całował... Gorzko!
Gorzko! Gorzko! Gorzko!
Stop! Słuchajcie, wczoraj mieliśmy wesele pod Sączem. Był taki sam jak on, na imię miał Ferdynand. I jak dobrze pamiętam, czterdzieści cztery razy próbował. W drzwiach go wynosili, on dalej krzyczał: gorzko! Po Rafale widzę, że może być czterdzieści pięć.
Też go wyniosłem.
Też go wyniosł. Jaka wódka, Rafałku?
Gorzka!
Razem! Jaka wódka?
Gorzka!
Nie słyszę, jaka? Gorzka! Obydwoje winni. Obydwoje winni. Gorzko! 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 Stop! Rafale, o mordeczko, chodź. Jesteś sam z żoną.
Z żoną.
Nie bój się, ślicznotko, on mnie ułaskawi. Obiecuję, rano on się dobrze sprawi. Rafałku, jaka wódka, słodka czy gorzka? I co?
Gorzka!
Jaka?
Gorzka!
Jaka wódka, drodzy goście, jaka?
Gorzka!
To teraz proszę... Teraz posłuchajcie tego. Młody zostań sobą, młody zostań sobą, ej, pocałuj się z teściową! Młody zostań sobą, młody zostań.
Gdzie jest ta mamusia? Gdzie jest ta mamusia? Niech zaluje rusy. Chodź tu. Mamusia się cieszy i zaciera ręce, bo będzie podglądać zięciunia w łazience. Nie bójże się, mamuś, młody się nie skusi, wieczorem mu tatuś zagra na perkusji. Drodzy Państwo, jak myślicie, mamusia pomogła czy nie? Jaka wódka, słodka czy gorzka? Nie słyszę, jaka? Gorzka! Nie słyszę, jaka? Gorzka! Ale tutaj decydujący głos ma nas. Ktoś ma dziś kłopoty gdzieś, więc strażaku spiesz się, spiesz! On jest strażakiem, tak? A, dobrze! Jedzie strażak, jedzie, mrugają koguty, do kogo strażak jedzie, to później zaśpiewamy. Rafałko, jak myślisz, mamuśka pomogła czy nie?
Po strażacku, nie?
Po strażacku.
Nigdy nie zagaśnie!
Nigdy nie zagaśnie, jak się z nami nie napije, napije się właśnie, jak się z nami nie napije, napije się. Jaka wódka? Słodka?
Słodka.
Mamusia pomogła. Słodka wódka, słodka, już będziemy pili, bo ją młodzi osłodzili. Słodka wódka, słodka, już będziemy pili, bo ją młodzi. Patrzę ja na to ciebie, tobie gratuluję, że się odważyłeś, serdecznie dziękuję. Moi drodzy państwo, taka to jest sprawa, dlatego strażaka proszę gromkie brawa. Oj, szanowni państwo, teraz to już wiecie, spokojnie na krzesła usiąść se możecie. Będę śpiewał głośno, nikt mnie nie unika. Witam przywitanie od tego stolika.